Witajcie drodzy nieporadni, dzisiaj się trochę poznamy. Pojawiły się jakieś takie sugestie, że to konto Nieporad na YouTubie jest kontem fejkowym, no więc spieszę donieść, że nie. I chociaż rzeczywiście na TikToku tworzę już od jakichś trzech lat ponad, to na YouTubie to konto jest dosyć nowe. Ale to cały czas jestem ja, to cały czas są Nieporady i dzisiaj chciałam zaspokoić parę nurtujących Was pytań na temat pani od Nieporad. Bardzo często pytacie mnie, ile mam lat, więc bez zbędnych szczegółów spieszę donieść, że jestem typowym milenialsem urodzonym w latach osiemdziesiątych, wychowanym w szalonych latach dziewięćdziesiątych. Bardzo często, zwłaszcza na TikToku, piszecie mi, że przypominam Wam jakąś Waszą nauczycielkę. No więc ja nigdy nie uczyłam, ani w przedszkolu, ani w szkole. W ogóle nie uczę, nie prowadzę żadnych zajęć dla dzieci, dla młodzieży. Nie wiem, czemu Wam ciągle <laughs> przypominam Waszą nauczycielkę polskiego albo z biologii. Widocznie mam jakąś taką nauczycielską aparycję, być może się minęłam z powołaniem, ale dla mnie już chyba za późno, żeby zmieniać zawód. Bardzo dużą przyjemność sprawiają mi komentarze, że brzmię jak mała Mi albo jak Migotka z Muminków. Trochę mniej, że brzmię jak świnka Peppa, ale Muminki kochałam jako dziecko, dalej mam do nich sentyment. I nie, niestety nie dubbingowałam żadnej bajki, nie dubbingowałam Muminków, chociaż zawsze powtarzam, że mogłabym. Myślę, że świetnie bym się w tym sprawdziła. Muszę też niestety zdementować plotkę na temat mojego rzekomego azjatyckiego pochodzenia i chociaż moje serce jest ostatnio z powodu głównie K-popu bardzo blisko Azji, to niestety nic nie wiem o moich ewentualnych azjatyckich e, przodkach. Prawdopodobnie mój wygląd jest wypadkową jakiejś E, historii <laughs> z przeszłości, być może jakiś pra, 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 pradziadek albo pra, prababcia pochodziła z Azji, co nie byłoby takie, wiecie, niemożliwe, biorąc pod uwagę skomplikowaną historię Polski, zabory, obecność armii tatarskiej, rosyjskiej w Polsce, na terenach Polski i tak dalej. Być może tak, ale no źródła oficjalne w mojej rodzinie i to z obu stron niestety milczą na ten temat, więc nic o tym nie wiem. Bardzo często pytacie mnie też o takie rzeczy bardzo prywatne dotyczące mojej rodziny, moich bliskich, mojego życia zawodowego. No to są takie rzeczy, których ja nie udostępniam w mediach społecznościowych i tutaj niestety no nie uchylę Wam rąbka <laughs> tajemnicy za bardzo. Mogę tylko powiedzieć, że tak, że jestem mamą, mam fantastyczne e, dzieciaki, pracuję zawodowo, także praca na, med- praca na mediach społecznościowych jest dla mnie trochę taką odskocznią, przyjemnością. Ja się tutaj dobrze bawię, z tego co wiem, to wielu z Was również. Cieszę się, że możemy się na tym kanale bawić wspólnie. Ja mam na imię Basia, to są Nieporady, a jak Ty chcesz zostać moim nieporadnym widzem, to zapraszam Cię oczywiście do subskrybowania kanału. No i to by było dzisiaj na tyle, no bo mówiłam, że to będzie krótki filmik, nie? To do zobaczenia. Pa!